10 dziwnych nazw z całego świata na egoistyczne singielki po trzydziestce. Jeśli masz 30 lat i wciąż nie wyszłaś za mąż, to znak, że twój zegar biologiczny lada chwila przemieni się w bombę.
Feministyczny bezbek w akcji, czyli będziemy narzekać na to, że życie kobiet i mężczyzn wygląda inaczej. Okej, lecimy.
Pomarańcza na dnie koszyka. Rzecz do wypełnienia szczeliny pieca. Resztki.
Pewnie pierwszy raz słyszycie to określenie. I wcale się nie dziwię, ponieważ pochodzą one z Azji, głównie z Chin i z Korei Południowej. Dlaczego tam aż tak ostro jadą po tych kobietach, które nie zdecydowały się na posiadanie dzieci i rodziny? Ano z tego powodu, że oni gwałtownie wymierają. Zwłaszcza na Chiny się ostatnio pokazuje palcem, że ich przekrój demograficzny jest powodem, dla którego około 2030 roku budowana potęga ma się totalnie załamać. Bo będzie bardzo dużo starych ludzi i bardzo mało ludzi w wieku produkcyjnym, a nie będzie ludzi w wieku produkcyjnym, bo zafundowali sobie politykę jednego dziecka i jak mieli tą politykę jednego dziecka, to do jednej panny uderzało dwóch kandydatów i no, jakby to powiedzieć, dziewczyna zdecydować się nie mogła, więc skończyło się jak się skończyło. Selektywna aborcja i zabijanie dziewczynek wcale w sytuacji nie pomogło.
Ale dla 30-letnich singli funkcjonuje równie obraźliwy odpowiednik. Takiego mężczyznę nazywa się diamentowym kawalerem.
Ten diamentowy kawaler to również określenie z Chin, ale nie na każdego faceta po 30, tylko na topkę topeczki. Ciasteczko, które wygląda całkiem fajnie, ma super robotę, jeździ S-klasą i po prostu dziewczyny ustawiają się do niego w kolejce. Jest wymarzonym Christianem Greyem. A bezbek tego materiału jest chyba na trzech poziomach. Poziom numer 1 to to, że nie zauważa różnicy między chłopcami i dziewczynkami. Dwa, że na naszym gruncie próbuje śmiać się z czegoś, co w ogóle jest nam obce i dotyczy zupełnie innej kultury. Plus trzy, no to tak jak ja bym głosem takim pełnym roszczeniowości względem świata mówił, że no tak, to jest takie niesprawiedliwe, że dziewczyny do klubów chodzą za darmo, a chłopaki muszą płacić i to jest taki przejaw seksizmu. Nie tak wygląda rzeczywistość, podaż, popyt, te klimaty.